Witajcie, z tej strony Jarol dwa K. Dzisiaj razem ze mną jest Piotrek.
Siemanko.
Postanowiłem nagrać Igrzyska Olimpijskie w Tokio, tym razem w koopie. Te konkurencje głównie, których nie grałem wcześniej, żeby wam pokazać resztę tych konkurencji, które były takie bardziej koopowe tak naprawdę. No to nie przedłużam i zaczynamy. Skok w dal, skok w dal, czy... Tu właśnie nie umiałem chyba skoczyć, tak pamiętam. O, tam właśnie poradnik się wyświetlał, tylko normalnie to nie było na S S D-ki <laughs> robione. No...
Nie wyglądało jakoś super. <laughs>
Czekaj, bo ja w ogóle mam spalony. To jeszcze trzeba przed tą belką.
A to trzeba jeszcze w odpowiednim momencie.
Tak, bo ta belka...
Ale wystarczy, że skieruję tą gałkę, czy jak ty to zrobiłeś?
No, chyba tak. Po trzy skoki mamy.
Dobra.
To by zaliczyło.
Tak, ale to też nie było jakoś super daleko chyba, nie? Ile było?
No ale tak daleko się nie skacze też w skoku.
Nie no, pięć osiemdziesiąt, no to jest spoko. Chyba, nie wiem, nie znam się na tym.
Raczej dużo. Od pięciu jest licznik do dziewięciu, taki olimpijski. Nie no, no <laughs> jesteśmy ostatni.
No, ale kurde, <laughs> jednak mało.
Mi się wydaje, że jak grałem w singla, to chyba mi trochę spowalniało przed tą belką. <laughs> Było trochę łatwiej.
<laughs> Słabość przed tą belką, już nie miałeś siły naciskać.
Ale że aż takie wyniki, że jesteśmy normalnie ostatni?
Nie, ja jestem przedostatni.
<laughs> Fajnie. O, widzisz, są takie porady, to czekaj, zaraz może zakończmy. Prawda? Gdzie?
Masz jedną nieprzeczytaną poradę.
Naciśnij X u szczytu skoku, aby przyjąć pozycję do lądowania. Oraz, jeżeli pierwszy i drugi skok miałem ponad sześć metrów, to akurat już widzieliśmy.
No dobra, a dawaj jeszcze raz w takim razie. X w szczycie, tak? Było napisane. Za późno, zdecydowanie.
Ale siedem metrów!
<laughs> Ale nie zaliczone.
<laughs> Uuu, kurde!
Co jest?
Rekord skoczni? O, jeszcze zero centymetrów! Kąt skoku prawie czterdzieści pięć, normalnie idealnie.
I co, jesteś w stanie wygrać tym jednym skokiem? Jak to działa w ogóle?
No tak, w igrzyskach tak. Masz trzy szanse i ten największy się liczy. Tak jest na przykład też w rzucie młotem, dzidą, czy tam czymkolwiek innym.
Mhm.
Nie, a który jest? Bo fajnie, że dziewięć metrów, ale... <laughs> Osiągnięcie. Zajmij pierwsze miejsce.
Pierwszy.
Nowy rekord. Rekord skoczni. Jak się o tym dowiedziałem X-ie, to kurde. Cyk. I tam ceremonie są.
No mnie tam nie ma. <laughs>
Ale byłeś w biegu na początku, <laughs> który, który się już nie nagrał tak jakby. Dziewię...
Tenis, dawaj tenis.
Jest osiemnaście konkurencji. Nie, nie ma wyniku tu mojego w ogóle. Więc w ogóle go nie grałem.
No to będzie porówno.
Jezu, single.
Ej, dawaj deble, czy będziemy po jednej stronie, bo deble to jest dwóch na dwóch, nie?
No to raczej będziemy mieli bota. Chcesz dwóch?
To nie, to single.
Dobra, zaczynam.
Ej, to nie jest takie proste. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja nie potrafię ogarnąć, jak to zrobić.
Klikasz, jak jest blisko ta piłka. A, po prostu.
Okej. Łe. Teraz za wcześnie, zdecydowanie.
O, tam zamach robił, jak jeszcze u mnie była piłka. Ogólnie z igrzyskami jest tak słabo, że w sensie wcześniejsze to były dopiero dwa tysiące dwunasty rok. W dwa tysiące szesnastym roku na Rio nie wyszło żadne.
Ale...
O! Jeszcze przeszło.
Odbiłem.
Jest jakie slo... A, bo on tak jakby... Okej.
<laughs> Skończy się to kiedyś?
Ja nie umiem jakoś inaczej niż do środka to walnąć jakoś. Nie umiem... Czemu cały czas do środka? Jak ty to tam boki wybijasz?
Nie!
O!
Kurde!
Dobra, już wiem, jak się tam boki mniej więcej wybija. Ale to nie wiem, jakoś nie mogłem wcześniej. A machałem mocno. Ach.
Dobra piłka.
Kurde, jestem zarąbisty w to. Muszę trochę tutaj przystopować. Mi ten ping-pong, bo ping-pong jest bardzo podobny. Tylko tutaj...
Teraz ja serwuję.
Tak, jesteś teraz po tej stronie. Ogólnie mamy ulta. Możesz sobie kliknąć. No oczywiście można to zawsze odbić, szczególnie jak to <laughs> samo miejsce mi... Oj, kurde.
<laughs> Dobra, rakietą ma, kurde.
Podobnie jak ty wcześniej.
No to szybko poszło. Ej, odbił!
Jezu!
Nie miałem szans.
Ale już rakieta. O już kurde.
Teraz ty nie miałeś szans. Okej, teraz jest na...
Jeden jeden jest w gemach.
jeden jeden, no.
Teraz kto wygrywa gema.
Ale ten tenis to jest świetny, podoba mi się. Spinaczka. Jestem ciekaw, jak to wygląda.
Spinaczka. Spinaczka jest fajna, trochę skomplikowana. W ogóle ta mapka się tak pojawia, ale nie, nie ma czasu, <laughs> żeby w ogóle na nią popatrzeć. I jest tak jak...
Za szybki S S D masz.
Co? Ja start miałem jakiś zbagowany.
A, wygrałem.
Tutaj jeszcze raz trzeba.
A jakie oni budki mają śmieszne.
Mhm. Takie bardzo małe to są te buty ogólnie. Ogólnie nawet rozmiar mniejszy się bierze niż normalnie. No bo teraz mi tu pisze, że L jest wystartuj. Ja nie wiem czemu myślałem, że się A startuje. O nie! Zepsułem! O, widzę, że ty też. Ale jest tak, wygrałeś.
Pierwszy. Może boks. Poboksujemy się.
Do końca. Oj, boks jest tutaj dosyć słaby, no ale dobra. Boks to jest, akurat grałem boks, boks jest taki dosyć żmudny, bym powiedział.
Bez porad.
Czekaj, jak to się sterowało w ogóle? A którym ja jestem? Niebieskim? Dobra, niebieskim. Kurde, co to było R B?
Ale dziwne w ogóle sterowanie, że na ten. Na analogii. Okej, siada. Nie siada. Kto wygrał? Znaczy to jest pierwsza runda dopiero.
Tak, są trzy.
Co to za kung fu, kurde? To miał być boks. <laughs> Knockout.
No ale są te ulty takie w każdym praktycznie sporcie. Trzeba tak kółko mnie chyba. Ja właśnie tego nie umiem.
A, jest.
Też masz ultę jak coś?
Obrony. <laughs> Bez ulta wystarczyło.
Ale i tak. Nie, bo ult już jakby ten... Yy...
Aha, osłabił cię.
Tak, tak, tak. Po prostu wyjebałeś mi całą ochronę, jaką miałem.
Staminę, staminę jakby.
Eee. Ale mam łapy spocone, ja pierdolę.
Dobra.
<laughs> Mówię, zobacz, w boksie walczę w okularach.
Wygrałeś.
A nie, jeszcze leżysz. Ale to jest... A nie, jeszcze musisz się podnieść, jak jest koniec rundy.
Dawaj. Jest. Pady się mocno zużywają przy tej grze. Drugą rundę chyba wygrałeś.
Tak, no. A nie, to też wyżej, kurwa, już mylą przyciski.
Knockout. Dobrze.
Nie wiem, czy to jakoś obojętnie jak. Kurwa. Do dziesięciu jest, nie?
Blisko.
Ja nie, nie, ja nie jestem taki zręcznościowy. Szybkie klikanie i tak dalej jest dla mnie dosyć ciężkie. Ja wolę bardziej takie...
No. Wiedziałem. Jak ty to bronisz?
Raz tylko obroniłem. No ty kurwa, jakoś zapierdalasz. Dobrze, że zostało osiem sekund.
Aj.
A czemu wcześniej zakończyli?
Jeszcze ulta mogłem zrobić. Kto wygrał? Ja miałem tę trzecią rundę taką koks.
No chyba ja. Pierwszą ty...
Niewiele różnicy było.
Pierwszą ty wygrałeś, drugą ja i trzecią ja finalnie.
O jeden punkt. Fajna gierka. Ja bym sterowanie trochę inaczej rozwiązał, bo tak nieintuicyjnie na te analogii trochę.
No to jest takie... Czy ja wiem? Takie boksowanie tymi boks... Bo to jest takie głównie do wszystkich ta gra jakby tworzona, nie jest jakby do stricte jakichś graczy, żeby każdy mógł sobie...
Mhm. No, tak jak graliśmy w U F C, nie? Nie wiedzieliśmy w ogóle, jak ciosy wyprowadzać. To pływanie.
Pływanie? A jakie?
Dowolnym.
No ogólnie gałkami będziesz machał, jak pływał rękami na A klikał start.
Wow, Boże.
No bo oni właśnie te tak boostują się, nie? Zapomniałem o tym klikaniu. O nie! Pół godziny już nagrywamy. Zryw tam masz jeszcze na górze taki na L B.
No, wygrałeś. Ale dużej różnicy nie było teraz.
Byliśmy obaj ostatni. <laughs>
Znaczy wygrałeś ze mną, nie?
No.
<laughs> O to mi chodzi.
Kto wygrał?
Ty.
Ale tak zupełnie wygrałem?
W to nie wiem akurat, ale na pewno... Tak, no jak nowy rekord to chyba tak.
To masz...
Chociaż to rekord mój. <laughs> To nie wiem teraz.
Pokaż jakieś wyniki. <laughs> Dobra.
<laughs> Obaj byliśmy rekordzistami, ale na końcu.
A mi się, mi się wydawało, że to było tak jakoś super szybko, nie?
No, no bo było szybciej, ale <laughs> no i, to, i tak na samym końcu.
<laughs> Było szybciej, ale do wygranej daleko. Co? To dawaj sztafetę cztery razy sto.
Nie grałem jeszcze chyba.
To czas spróbować.
Bo nie mam mojego rekordu. Ale widać rekord olimpijski. Jest trzydzieści sześć. Yy, może, może razem, dobra, to dawaj razem.
Ty, a może razem w zespole?
Jak przegrywać to razem?
Spróbujmy. <laughs>
Dobra, moi drodzy, ostatnia konkurencja, jaką gramy teraz, bo już nie mamy więcej czasu. Jak chcecie następny odcinek, dajcie znać w komentarzu z tego, to kiedyś w kopie nagramy tak za pół roku. Na następne igrzyska będzie. Zajebiście, że pominęliśmy.
To za cztery lata.
Zajebiście, że pominęliśmy wszystkie poradniki.
Nie patrzę na poradnik, jestem typowym Polakiem, nie czytam instrukcji.
No ale ja chcę, chciałbym wygrać chociaż coś. A wiem, że nam to nie siądzie.
Nie siądzie.
Co to jest? Ja, dobra. A, to czyli muszę tak.
Aha, czyli musisz utrzymywać w tym różowym polu. <laughs> Powiem ci, że kiepsko idzie.
Czy spamić? Nie no, mam to spamić, bo... Co, co się klika do odbioru?
Nic. Muszę ci po prostu ułożyć w rękę.
Nie jest jakieś przekazanie pałeczki, coś tam pisze. Gałką chyba.
To ja muszę chyba wyciągnąć do tyłu, a ty do przodu.
Ewidentnie nie jesteśmy pierwsi.
Czy oni byli przed nami wszyscy, nie?
Czekaj, jeszcze raz spróbujmy. No nie wiem, jak to się używa niby. Czy to z tyłu puszczam po prostu? Jakim cudem? Za późno. Jeszcze nikogo dawno nie ma. No kurde, znowu za późno.
Że oni są już na końcu.
Ważne, że będziemy mieli rekord. Jak będzie rekord, to będzie git. Liczę, że będzie.
Będzie.
Nowy rekord, słyszałem. No i fajnie, to na tym możemy zakończyć odcinek. O kurde.
No nie jesteśmy dobrzy w sportach.
No, ewidentnie w kopie. Chociaż sami to by...
I nawet w kopie nie wygrywamy.
<laughs> Nowy rekord czterdzieści jeden. Dobra, moi drodzy, na tym kończymy. Dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka.
Na razie.
Piszcie w komentarzach, chcecie następny. Cześć. Możesz pomachać też.